Czekajcie, krzesła.
Popuść strach w oczach.
Pierdolnięty jesteś.
Masz strach w oczach.
<laughs> Pierdolnięty jesteś.
Masz strach w oczach.
Chciałbyś.
Masz.
Chciałbyś.
Mówię, jaki kolor masz oczu normalnie?
Zielony. Zielony.
A mówiłeś kurwa na trailerze, że się zmieni.
Zmienia się od światła, ale nie ze strachu.
No, ze strachu.
Nie, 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 nie.
Tak. Bo teraz jest...
Chciałbyś, chciałbyś, to już, to już jest nudne, kurwa.
O, o, właśnie, już wiem.
To już jest nudne. To już jest nudne, mordeczko, kurwa, naprawdę. Nie? To jest mojego.
A, a to czemu na trailerze na przykład tak długo, bo mieliśmy tam scenę face to face, bardzo długo trzymałeś tak w oczy, ale dwa razy mrugnąłeś i teraz już też mrugnąłeś.
No. No to kurwa, bo człowiek mruga normalnie, kurwa.
No a to czemu tak próbowałeś długo wytrzymać wtedy na trailerze?
Dlatego. Na jakim trailerze? No trailerze mówisz o czym? On o naszym trailerze na, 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 wiesz, to było kurwa dwadzieścia razy pod rząd.
Teraz, no co No, ale trzymałeś cały czas.
Na co dzień trzymam teraz, nie patrzeć ci się w oczy?
Znaczy, no już mrugnąłeś, tak.
No kurwa, no Kasjusz, dawaj, kurwa.
Strach.
Kondycja bokserska, panowie.
<laughs>
Dziękuję Państwu bardzo, dobranoc.
Dziękujemy bardzo za e, tą konferencję i zapraszamy na kolejną face to face. Bang! Zadyma niedługo pierwsza.